Dr Zdanowicz, ale pisząc tam historię i tak mówiłam, że żałuję, że nie mogę jej odczytać, dlatego że do każdego zdania miałam swój komentarz. Dotarło do mnie, że te 20 lat to jest też 20 lat mojej historii w tym miejscu. No ja zaczęłam pracę w 99 roku, ale też pamiętam historię, którą opowiadali nasi starsi koledzy, pięknie opowiadając o malutkich pracowniach i kanciapce, która była na Krakowskiej, której już nie znałam. Natomiast znałam świetnie budynek na Okrężnej, który był poza tym, że wyglądał jak taki stary barak zaadoptowany do celów dydaktycznych, tak naprawdę miał taki jakiś cudowny klimat. Do dziś pamiętam spotkania wykładowców z panem profesorem Sikorą, jak we dwójkę siedzieliśmy i dyskutowaliśmy na różne tematy. I przychodziła pani ówczesna dyrektor instytutu, pani profesor Czesława Gierak, i pytała się, kto przyszedł na spotkanie. I wtedy oboje zrywaliśmy się, żeby odpowiedzieć, że jesteśmy, że owszem, że tutaj panujemy nad całą sytuacją i nad całym tym przybytkiem też panowała Irenka Tośna, <laughs> która jest też z nami tutaj. To jest też coś takiego wspaniałego. Bardzo dziękuję, że przyszłaś do nas i że jesteś tutaj z nami, bo tak naprawdę to jest też ta osoba, która budowała historię tego instytutu. Bo to, co wy kojarzycie nawet teraz, tak jak jesteście, to kojarzycie wykładowców, kojarzycie jakieś pracownie, kojarzycie swoje dyplomy, macie swoje wspomnienia takie młodzieńcze, bo to są najfajniejsze lata, kiedy człowiek studiuje. Ale tak naprawdę najwięcej pracy i najlepiej znają instytuty ludzie, którzy pracują w sekretariatach. Jest z nami też pani Ania, która jest młodszą wychowanką pani Ireny, ale też i naszą absolwentką. I to też jest właśnie piękne, że ludzie powracają tutaj do tego miejsca. Owszem, te mury to nie jest już to miejsce, to, które my kojarzymy właśnie z ulicy Okrężnej, czy jeszcze starsi moi koledzy z Krakowskiej. Tu, w tym miejscu wybudowaliście właśnie historię. I powiem tak, że patrząc nawet na skład osób, które prezentują się tutaj, Bartka Wałka mi brakuje, bo to jest taka osoba, no i powiem tak, że jak zobaczyłam listę osób, ja może przeczytam, kto bierze udział, chyba że poproszę,
Właśnie. Mhm.
Nie, bardzo proszę, jasne, oczywiście.
tak? Daria Maroń, tak, to są te obrazy. Dominika Osman i Dominiki nie ma.
Tutaj, tutaj, tak.
Tutaj Dominiki. Kasia Nawrocka.
Tu rzeźba, reprezentantka rzeźby, tak jest.
Rzeźba. Marcin Lubera.
Tutaj też reprezentant rzeźby.
Marcin Norbert Michalski. Fotografik, który ma też swoje prace. W której galerii w tej chwili?
W BWA.
W BWA. Monika Nowicz.
Tam, reprezentantka rzeźby. <laughs>
Tu widać zdecydowanie wpływ mistrza z pracowni, z której się wywodzi. Przemysław Suliga.
Ja obecny i tam też obecny.
Tak, i to są prace, o których zaraz autor Wam opowie. Myślę, że dwaj autorzy, którzy są tutaj, na pewno coś Wam powiedzą. I Zuzanna Starzyńska.
I też obecna tutaj. Ale nie fizycznie, a artystycznie tak, na ścianie.
Nie, artystycznie. Artystycznie. To, co dla mnie jest szalenie ważne, to to, że poza tym, że w jakiś sposób funkcjonujecie w tej przestrzeni projektowej częściej, żeby zarabiać na życie, ale funkcjonujecie też jako artyści. I to jest piękne, bo większość naszych specjalności jednak wybieracie młodzi studenci pod kątem przyszłej pracy. Ale trzeba pamiętać o tym, ja to zawsze mówię, że jeżeli ktoś ma takiego ducha artystycznego, to jest taki moment, że leżą kartki, leży ołówek i trzeba po prostu je wziąć, bo to aż boli. Trzeba po prostu coś porysować albo pomalować, bo człowiek bez tego nie jest w stanie żyć. I tego nie da się po prostu zahamować. I tutaj macie przykład właśnie takich młodych ludzi, którzy pomimo tego, że 10 lat temu skończyli studia, dalej są aktywni twórczo i osiągają sukcesy. Już więcej nie będę mówić, bo lekarzowi powiedziałam, że nie będę już nic mówiła. Oddaję głos wreszcie kuratorowi wystawy i w sumie, nie wiem, można powiedzieć inicjatorowi tego spotkania artystycznego.
To no może troszeczkę tak, jakby nie chciałbym, żeby tak bardzo to wybrzmiało, bo jednak chyba wszyscy jesteśmy.
To ja już jako widz przychodzę.
Dzień dobry jeszcze raz, bardzo miło Was przywitać. Troszeczkę czuję się inicjatorem, natomiast jakby wszyscy chyba tutaj twórcy są inicjatorami, ponieważ spotykamy się po ukończeniu studiów. To jest bardzo, bardzo fajne, bo jednak rok w rok mamy taką zasadę, że spotykamy się w pierwszą sobotę lipca, spotykamy się, wszyscy wtedy wiedzą, że trzeba tak zaplanować swój czas, żeby się spotkać. Przyjeżdżamy, spotykamy się i <laughs> rozmawiamy o swoim życiu, o tym, co robimy na co dzień i też i o sztuce, o tym, co nas cieszy i też jakby te spotkania mają pewien taki wydźwięk trochę wspomnieniowy, bo jednak bardzo dużo, dużo dobrego wydarzyło się podczas tych naszych 5 lat studiów. Zawiązały się mniejsze, większe przyjaźnie, ale jednak to też to faktycznie tak nas połączyło, że choć drogi artystyczne są różne, jednak ta taka przyjaźń artystyczna pozostała i to kultywujemy od 10 lat. A 10 lat to taka trochę mała, taki mały jubileusz, więc też postanowiliśmy jednak podsumować tych 10 lat tą wystawą. Szkoda, że tak mało osób jednak wzięło udział w W tym wydarzeniu. Natomiast jakby to chyba też zawsze powinniśmy wymagać najwięcej od siebie, więc jakby jak jest nas tylko 7 osób, to znaczy, że może tak miało być. Natomiast ja uważam, że wystawa jest kompletna i pokazuje tą multidyscyplinarność, tą, która w każdym z nas jest, a jednak ona jest, ta wystawa przez to taka bardzo kompletna. Jest rzeźba, która tutaj akurat w tym przypadku ma szalenie duży wydźwięk, bo jednak pracownia numer 5 nas połączyła i tam zawsze, zawsze najwięcej się działo, tam był zawsze najpiękniejszy klimat, tam zawsze to miejsce tętniło życiem, takim życiem i towarzyskim, ale i też takim życiem artystycznym. Tam zawsze, zawsze, zawsze była praca. I wszystko można powiedzieć dobrego o pracowni malarskiej czy graficznej, to jednak wszystkie nasze drogi zawsze po zejściu ze schodów prowadziły na lewą stronę. Więc to jest bardzo piękne i jakby rzeźba pewnie na tej wystawie akurat ma takie mocne swoje takie korzenie jednak. I fajnie, że reprezentacja rzeźby jest. Fajnie, że jest Marcin, który pomimo tego, że na tej wystawie nie pokazuje rzeźby, chociaż rzeźbiarzem jest, prawda? No to jednak to jest tutaj reprezentantem. Jest Monika, jest Katarzyna, które jak widać pokazują rzeźbę i to też jest taki pewnie mocny, mocny akcent na tej wystawie. Natomiast wszyscy zakorzenieni w swoich dyscyplinach pokazujemy tą swoją mocną stronę. Marcin od zawsze był bardzo mocny w fotografii i zawsze nas do tego przyzwyczajał. Ja byłem zawsze mocno graficzny, no, jeśli można tak nazwać, i taki bardzo minimalistyczny w swoich pracach. Zawsze też pamiętam taka anegdota, wszyscy na zajęciach robili linoryty takie bardzo, bardzo szczegółowe, a ja zawsze na przekór ciąłem wielkie płaszczyzny i odbijałem duże, duże, białe, kontrastowe takie prace i każdy mi zarzucał, że to jest niedopuszczalne, że to nie jest warsztat, że to, co robisz, to jest niedopuszczalne, bo tylko warsztat jest tu, gdzie jest ta praca taka uszczegółowiona. Powiedziałem, że każdy robi to, jak uważa i liczy się też efekt końcowy i chyba tak było i też gdzieś to moje upodobanie do takiego minimalizmu poprowadziło mnie w tą stronę, że dziś można powiedzieć, że tworzę sztukę geometryczną.
Pozostałe osoby jak Daria. Daria zawsze była taka bardzo lekka w swoim malarstwie. To jest fajne, że my możemy po latach porównać siebie, tak? Że jakby wiemy, co robiliśmy i wiemy, jak to dziś wygląda na dzień dzisiejszy w naszych pracach. Więc Daria, oczywiście wszyscy bardzo duży progres i dziesięcioletnie takie zestawienie tych prac pokazuje szalony, szalony postęp. Jednak Daria zawsze bardzo kobieco, tak samo jak i Dominika, kobieco bardzo w swoich pracach maluje. Więc jakby wszyscy ci, którzy są tutaj na wystawie, wszyscy artyści, myślę, z perspektywy czasu są bardzo, bardzo ukształtowani. I to jest bardzo fajne, że po 10 latach możemy to sprawdzić i naprawdę ja jestem dumny, że spotkaliśmy się tutaj, że możemy my przed Państwem się zaprezentować i to jest bardzo piękna, bardzo piękna chwila dla nas artystów. Także bardzo, bardzo dziękujemy, Marcin, prawda?
Tak.
Dziękujemy i co?
Mm.
No i chyba tyle, bo już też się rozgadałem za bardzo. <laughs> Dziękuję bardzo.
Pan dyrektor Biblioteki Uniwersyteckiej. Właśnie ciekawe.
Dzień dobry.
To, co jest też bardzo ważne, to to, że kończyliście specjalności artystyczne. I każdy z Was ten warsztat artystyczny poznał dogłębnie.
Tak jest.
Akurat dziewczyny, które tutaj są, są z wzornictwa, więc to troszeczkę inny profil, ale myślę, że to jest takie cenne, żeby zobaczyć, jak w tej sztuce czystej się można odnaleźć. Zawsze myślimy o tym, że ze sztuki czystej nie da się żyć, da się żyć, tylko trzeba być najlepszym. I trzeba autentycznie tworzyć, trzeba lubić to, co się robi. To, co dla mnie jest też szalenie miłe, to to, że widać rękę wszystkich profesorów, mistrzów, przez których pracowaliście. Jest to odciśnięte jak takie piękne, jak taka pieczątka, która daje to świadectwo dalszą drogę twórczą. Także bardzo dziękuję, bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że nie będziemy na kolejną wystawę waszej grupy czekali 10 lat, tylko 5 lat i nie dłużej, że takie spotkania po prostu będą odbywały się już cyklicznie, dlatego że daliście świetny początek, spróbujmy to kontynuować.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Gratuluję artystom, proszę przekazać wszystkim artystom też, że wystawa jest piękna, studenci będą na pewno dumni.
Jasne, oczywiście przekażę.
Dziękuję.